Tak, słucham.
Halo, Czaruś, słuchaj. Sprawa jest, kurwa, zatrzymali psy nas przy granicy, rozumiesz, z Ruskami i kurwa nie wiemy, co teraz gadać im. Z koksem, cały koks mamy, kurwa, w bagażniku. Co ma gadać mamy, powiedz?
Z kim ja mówię?
No, Łapa z tej strony, Czaruś, nie poznajesz?
A do, ko do kogo ty dzwonisz?
No do ciebie. Ej, co mamy gadać tym psom? Kurwa, mam pół kilo narkotyków, kurwa, przyczepionej, kurwa, nie wiem, co im mówić.
Słuchaj, facet, pomyliłeś się chyba.
No jak, kurwa? Ja tu stoję, psy, kurwa, stoją mi za ten, trzymają mi, kurwa, spluwę prawie przy, przy kurwa, przy kaftanie i co ja mam im mówić?
Ale ja nie wiem, <laughs> dodzwoniłeś się do prywatnego mieszkania.
Ej, tutaj stoi Zbychu, rozumiesz, Zbychu ma pod swoją B M-ką, kurwa, dwa kilo koksu.
Jaki Zbychu?
No jak to jaki Zbychu? Łapiński Zbychu.
Łapiński?
Łapiński Zbychu, no.
Ale co to, kto to jest?
No jak kto to jest, kurwa, trzyma całe to miasto w ryzach i ty pytasz, kto to jest? Co ty, kurwa, Czaruś?
Ale do kogo ty dzwonisz? Ja nie mam...
No ale co ty gadasz, ej, co mamy robić, ty mów? Jak mamy, mamy uciekać, kurwa, strzelać do nich, co robić?
Rozstrzelać pizdu wszystkich.
<laughs> Haha, to właśnie to chciałem, kurwa, usłyszeć. I co, atakować mówisz?
No jasne.
Kurwa, ty, a jak, jak, jak przyjedzie jakaś ta antyterrorka, to co my, kurwa?
No ale kurwa, ja nie wiem, z kim ja rozmawiam, o czym rozmawiam, o co w ogóle chodzi. Chłopie, zastanów się, do kogo dzwonisz w ogóle.
Ej, no ci, kurwa, tłumaczę, o co chodzi. Wieziemy, kurwa, we czterech, rozumisz, razem, kurwa, z pięć kilo koksu, trzy kilo amfy do chuja.
To napalcie nim w piecu.
W piecu.
No.
Ale to, kurwa, kosztowało siedem tysięcy papieru.
Ale ja...
Każdy pół kilo.
Ale nic mnie to nie interesuje, bo ja...
Czaruś, jak cię, kurwa, jak możesz się w tym momencie ode mnie odwracać do chuja? Kurwa, co ja mam zrobić? Stoją mi menda, ty teraz udajesz, że mnie nie znasz? Kurwa, znasz mnie od dwudziestu lat.
Ale ja nie jestem żaden czaruś, chłopie.
Co ty pierdolisz? Przecież poznaję cię po głosie. Czaruś, kurwa! Czaruś!
Z kim ja mówię do cholery?
Jak to z kim mówisz? Łapa jestem, kurwa. Czaruś!
No jaka, jaki Łapa, jaki czaruś?
No kurwa, jak to jaki, kurwa, twój koks przewożę, Czaruś, a ty, kurwa, jaki Czaruś?
Jaki mój koks? No ty się zastanów, do kogo ty dzwonisz w ogóle?
No kurwa, twój koks od ciebie kupiłem, do chuja.
Jaki numer dzwonisz?
Twój, twój numer dzwonię, przecież...
Ja, jaki mój?
Ten, co mam w komórze, kurwa, dzwonię, Czaruś, sprzedajesz mi koksu za, kurwa, prawie trzysta baniek, kurwa, i teraz co ja z nim mam zrobić? Psy mnie trzymają.
No ty się, zas, ty się zastanów, jaki koks, jaki czaruś.
Ej, oni mi pytają, oni mówią, że jak ja wydam ciebie, to kurwa mi mniejszy wyrok dadzą, kurwa, co ja mam robić?
Słuchaj, ja nie jestem żaden czaruś.
No jak nie, przecież sam powiedziałeś jak Czaruś, żeby ich rozstrzelać, kurwa.
Nie wiem o żadnym koksie. <laughs> Nie mam nic wspólnego z żadnym koksem.
Czyli ty nie jesteś Czaruś?
No jasne, że nie.
No kurwa, no to do kogo ja dzwonię?
Do Gdyni dodzwoniłeś się.
No a to właśnie Gdynia, Czaruś z Gdyni do chuja.
No ale jak, jaki czaruś do cholery?
No ty Czaruś jesteś.
Ja nie jestem czaruś.
No kurwa, a kto jesteś?
Ja jestem Jurek, nie czaruś.
No to Juras, może być Juras, kurwa, do chuja, kurwa, kurwa, do chuja. Juras.
Ale nigdy nie miałem do czynienia z żadnym, ty się zastanów. Koks to do kotłowni w pizdu spalić i koniec, o.
Kokaina, nie koks, kurwa, nie rozumiesz?
Nie, nie rozumiem, bo nic, nigdy nie miałem z tym do czynienia. Ty się zastanów w ogóle.
Ups, to chyba pomyłka.
Na sto procent.
No, to nara.
Na. Tym koksem ty